Cześć, tu Tomek Piórkowski, Szkółka M X. Nowe logo. E, fajne opony, fajny motocykl, fajna pogoda, fajne kolory. I właśnie o tych kolorach i o tym, e, wszystkim chciałem dzisiaj, e, na specjalne życzenie pana Mateusza, e, nadmienić, ponieważ chodzi o same ustawienia GoPro. Bo tylko takiej kamery używam. Próbowałem używać D J I-a, kiedyś jeszcze używałem jakiejś, e, chińskiej tandety. Przepraszam wszystkich importerów, producentów chińskich rzeczy, ale, e, w motocrossie konkretnie sprawdza mnie osobiście się tylko i wyłącznie GoPro. Mm. Dlaczego? Bo jest wytrzymała, bo jest pancerna, fajnie się z nią pracuje. I jeszcze cudawianki, tysiące innych rzeczy. Następna rzecz, która jest dosyć istotna, dlaczego GoPro? Dlatego, że w tej chwili tam świeci słońce. E, ja w tej chwili mam ustawienia, e, jeśli chodzi o obraz linear, najprościej, e, dwa siedem K, sto dwadzieścia klatek na sekundę, bo jeśli ustawisz cztery K, pięć K, dwadzieścia cztery osiemnaście K, w ogóle jakieś bzdury, to fajnie jest, fajnie, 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 naprawdę jest super, tylko że generalnie rzecz biorąc, żeby to obrobić wszystko i żeby to działało, to musisz, e, mieć dobry sprzęt, który nie będzie zamulał i który będzie to wszystko obrabiał. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która jest najbardziej istotna moim zdaniem na dzień dzisiejszy, i tak wszyscy odtwarzają na smartfonach, tabletach, e, i tak w związku z tym jakość, e, tego jest uzależniona także od prędkości łącza. Jeśli masz, e, super zajebiste łącze i masz super zajebisty telewizor, na którym możesz sobie na osiemdziesięciu, dajmy na to, calach obejrzeć, no to do pozazdroszczenia. Z całym szacunkiem. Fajnie jest coś takiego mieć i na czymś takim pracować, ale ile tak naprawdę osób ma to, które, e, będą w stanie to ogarnąć? Poprzedni mój film na temat Starka był robiony cztery K i, i sam materiał, który po obróbce, przepuszczeniu przez program, bo to za chwilę też, e, coś pokażę Wam o programach, e, to było bodajże osiem i pół giga. Gdyby nie fakt, że jest szybkie łącze trzysta na trzysta, to nie jest jeszcze szybkie, wiem, ale są wolniejsze, uwierzcie mi, to zapak-, załadowanie tego trwałoby kilka dni. No, to jest bez sensu. W związku z tym liczy się to, żebyście dopasowali do swoich potrzeb. I teraz konkretnie do pana Mateusza. Panie Mateuszu, same ustawienia to ja mogę zasugerować panu i wam wszystkim jedną kolosalną taką poradkę. Kombinujcie na prawo i lewo, zmieniajcie co chcecie, sami dopasujecie. Bo jeśli ja wam powiem, słuchajcie, to jest najlepsze ustawienie GoPro, będzie brzydka pogoda, będzie coś tam, coś tam, nie wyjdzie. Słuchajcie, są filtry, e, w różnych programach, są różnego rodzaju przejścia, możliwości. W ten sposób macie próbować. Nagrajcie, no na pewno nie, nie, nie sugeruję, żebyście nagrywali, e, siedemset dwadzieścia czy dziesięć osiemdziesiąt, tak? Ale próbujcie. Wiadomo, że im mniejsza rozdzielczość i im, e, mniej tych, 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 tych wszystkich cyferek, tym więcej tego obrazu wam się zmieści. Ale to też trzeba sobie umieć jakoś, e, wypośrodkować. Trzeba umieć też, e, dopra-, do-, dopasować odpowiednią kartę. Ja używam, e, karty szybkie klasy dziesiątej. Mm, najczęściej są to karty minimum sześćdziesiąt cztery gigabajty. E, po jednym dniu takim treningowym, po kilku godzinach, e, jeśli nagrywam cztery K, najczęściej jest max trzydzieści cztery trzydzieści pięć giga, minimum jest to dwadzieścia giga. I teraz ktoś pyta mnie, a masz tam ten materiał z prze-... Kurde, gdybym ja miał te wszystkie materiały, no to generalnie rzecz biorąc tutaj by się mieściły tylko jakieś dyski zewnętrzne. Bez sensu. Jak ja nagrywam dwa, trzy razy w tygodniu coś, e, to dla siebie, to dla kogoś, bez sensu. Nie mam, koniec, było, minęło, surówka wyrzucona, zostaje gotowy materiał. Tak samo i będzie z tym materiałem, który gdzieś tam będzie, będzie, będzie obrobiony. Tylko cały czas gadam, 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 gadam. A to też między innymi po to, żeby wam powiedzieć i pokazać, że można coś z niczego zrobić. Także ten tips, który ja polecam, to jest, słuchajcie, próbujcie. Przede wszystkim próbujcie. Eee, dwa siedem K w zupełności wystarczy. sto dwadzieścia klatek na sekundę, to jest sto dwadzieścia razy ujęcie, migawka i mamy sekundę, czyli trzysta czterdzieści trzy. W tym czasie, kiedy wypowiedziałem, e, tą cyfrę trzysta czterdzieści trzy, kamera nagrała sto dwadzieścia klatek. I z tej klatki można wyciągnąć fantastyczne zdjęcia. Wystarczy, że podejdziecie gdzieś sobie na kogoś, w przypadku na przykład motocrossu, ktoś, kto będzie skakał i go nagracie i powiecie, o jaki ładny skok. W tym momencie było zajebiście, bo wyczuwacie to, prawda?
I w tym momencie pomyślcie sobie, dobra, jest sto dwadzieścia klatek na sekundę. Wracacie do domu, macie odpowiedni program do obróbki i wyciągacie sobie jedną klatkę. Tą jedną, jedyną klatkę, która jest fajną klatką, jeśli chodzi o zdjęcie. Ech. No sam używam do GoPro e, trzech baterii. Mam trzy baterie zawsze naładowane ze sobą. E, z ładowarką, ze wszystkim wożę to, bo to nigdy nie wiadomo, jaki materiał się przyda. Zawsze jest e, jakiś tam, e, w moim wypadku jest to e, iPhone. O, i, i Rick Sanchez, najmądrzejsza osoba w galaktyce. Ci, co wiedzą, to wiedzą. E, co jeszcze wam mogę powiedzieć? Takiego najciekawszego. E, nagrywajcie w każdą pogodę. W zimę, w lecie, jak deszcz pada. Chodzi o to, żebyście zbierali informacje, jak ten wasz sprzęt się zachowuje. Im wyższe GoPro, tym lepiej. No poza teraz tą e, dwunastką nieszczęsną, ponieważ ze względu na baterię, żeby na żywotność baterii e, wycofali G P S. Dla mnie e, tandetnego bajeranta, który generalnie lubi gadżety, czyli tak zwanego gadżeciarza, same te naklejki i nakładki, które są właśnie w GoPro, typu telemetria, typu mapa, znaczek GoPro, są fajnym dodatkiem. Dlatego też zostałem przy GoPro jedenaście, e, która uważam bardzo dobra kamera jest. E, zmienić można w niej, tak jak i w dwunastce, można zmienić obiektyw, e, który na naszym por-, por-, portalu kosztuje bodajże dziewięćdziesiąt złotych czy dziewięćdziesiąt pięć złotych razem z wysyłką. E, to też polecam, ponieważ ma ofło-, o, powłokę jakąś polaryzacyjną. Ci, którzy zajmują się fotografią, będą doskonale wiedzieli, o co chodzi. Chodzi o to, że nie ma tych refle-, refleksów świetlnych. Oryginał kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, ta dziewięćdziesiąt pięć z wysyłką, czyli sami sobie odpowiedzcie, różnica, e, jest zacna na korzyść, e, nieoryginalnego. Sami wiecie, jak to jest. Każdy mówi, że ma fajny motocykl, ale jak dołoży do niego nieoryginalny wydech, tak jak u mnie H G S, to jest zawsze petardunia. A teraz z drugiej strony, żebyście widzieli, jak to jest z, ze światłem. Teraz jestem oświetlony. I to jest właśnie, e, ten dodatek, tak? To szkiełko, które powoduje to, że, e, że lepiej działa.
Do obróbki e, filmów muszę się wspomóc telefonem. No, to żebyście widzieli, widzicie? Używam tak, no zwykły aparat fotograficzny, zdjęcia, Clips, który jest z, z iPhone'a, tego nie używam, iMovie bardzo rzadko, LightCut, bardzo fajny program, D J I Fly to są programy, które są do drona, bo też się bawię dronem, CapCut, no i oczywiście mój, że tak powiem, debeściak, jest to GoPro Quik. I płacę abonament w GoPro Quik. Dlaczego? Dlatego, że są fajne dodatki, program bardzo szybko działa. Jeśli mogę sobie pozwolić na to, żeby zmontować w przerwie przy czymś jakiś szybki materiał, jakiś fajny film, wrzucam, robię do sieci i już. Jest zrobione. Bardzo często pomaga mi to. To nie jest tak, że e, ja jestem debeściak, bo coś tam, coś tam, coś tam. Nie, słuchajcie. Przepraszam, że to powiem, gówno prawda. Bardzo często wspomagam się jakimiś promaga-, pro-, programami, które mi pomagają w tym. E, I cała tych wszystkich ludzi zajebistość polega na tym, że umieją obsługiwać ten program. Od tyle. Po prostu. Umieją obsługiwać program. I za chwileczkę wam e, będę pokazywał w komputerze programy, inne i tym podobne historie. I tak naprawdę e, może jeszcze zrobię jakiegoś screenika z ustawień mojego GoPro, żeby wam zamieścić właśnie z tej nagrywki. Także jak coś, to pamiętajcie. Tomek Piórkowski, Szkółka M X z nowym zajebistym logo na oponach Maxxis i C S T, bo są to naprawdę bardzo fajne opony. A i ten Stark, którym wczoraj jeździłem, przez ostatnie właściwie czterdzieści osiem godzin go opalałem, też będzie na Maxxisie. Bo to są dobre opony. Na razie. Słuchajcie, no i teraz właśnie jest ten moment, kiedy chciałem wam pokazać, muszę tu przenieść, żeby widzieć, pokazać wam moje programy, których używam. To jest Wondershare Filmora Mac, wersja na Maca, hmm, bodajże no, płatna. Większość z tych programów jest płatnych, jak nie wszystkie. E, jedyny darmowy program to jest iMovie, Quik. Eee, tutaj mamy DaVinci osiemnastkę, tu mamy dziewiętnastkę, to jest wersja beta. Tutaj mamy Final Cut Pro i Compressor. Są to wszystko płatne programy. Eee, Perfectly Clear Video jest to program, który poprawia jakość mm, nagranych ujęć. To znaczy wszystko jakoby upiększa, lekko koloryzuje. Jeśli nie mamy pojęcia o tym, jak używać tych niektórych suwaków, ten program to zrobi za nas, tak? CapCut, no to jest bardzo, że tak powiem, wspierany program przez TikToka, promowany przez TikToka.
Fajne rzeczy ma. Nikt nie namawia nikogo do tego, żeby korzystać. Ja tylko po prostu mówię, z czego ja osobiście korzystam. I tak jak na przykład mamy tutaj Filmorę. Ten materiał, który teraz robię, za chwilę to będę wykorzystywał, ale mniej więcej pokażę, jak to mniej więcej się robi. Znajdujemy u siebie to, co nagraliśmy. To jest to dzisiaj. Zwróćcie uwagę na to, że pierwszy plik ma pięćset sześćdziesiąt cztery mega, drugi ma już czterysta sześćdziesiąt osiem giga, bo jest dłuższy. Także no, tak niestety jest. I to są... Wtedy te pliki się dodaje. Ja przynajmniej tak robię. Eee, montuję je, wkładam. Tutaj mamy zachowanie. I teraz tak, jeśli znowu mamy sześćdziesiąt klatek na sekundę, a dwadzieścia pięć, mamy, widzicie, większy ekran, inna rozdzielczość, większa rozdzielczość, no to i więcej klatek na sekundę, no to się zaczyna dziać to w ten sposób, że po prostu ten film, ten końcowy będzie dużo ważył, będzie ciężki, w sensie pojemnościowo, objętościowo będzie duży. I teraz jeśli wy chcecie, żeby ten film był naprawdę mega kozacki i macie zajebiście szybkie łącze, to walicie od razu po bandzie wszystko tak jak należy. No ja niestety tutaj, gdzie jestem, mogę wykorzystać, ale chodzi o przekazanie treści. W związku z tym biorę ten mniejszy. E, można to troszeczkę sobie zmniejszyć, żeby nie było takie duże. O, proszę bardzo. Drugi też wkładam. No i co? No i słuchajcie, i tak naprawdę e, całość materiału, e, a nie, ten był pierwszy, to można to zamienić sobie, widzicie? Zamieniłem. E, ten był pierwszy, a ten drugi. W związku z tym tutaj mamy całą masę filtrów, efektów, dodatków, audio. Ja pozwolę sobie właśnie w tym momencie zakończyć, tylko dlatego, żeby Wam, moi mili, nie zawracać głowy, żeby dać czas do namysłu. Może przyda Wam się do czegoś, a jak nie, to wiecie. Piszcie, jakaś łapka w górę, to się tak mówi, tak chyba, prawda? Ja o to nigdy nie zabiegałem, ale fajnie by było, bo się wtedy człowiek czuje doceniony. Subskrybujcie kanał, przede wszystkim motocykle, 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 motocykle. Jeśli komuś mogę w czymś pomóc, jeśli chodzi o GoPro, o zajawkę na kręcenie, na montowanie, chętnie się, chętnie się przydam do czegoś. Miłego dnia. Na razie. Tomek Piórkowski, Szkółka M X. O, Szkółka M X.